Jesteśmy teraz nad mostem Tan Duet, czyli po indonezyjsku Jembatan Duet. Jest to fajny taki most linowy. Zaraz wejdę na niego, jest tutaj dosyć wysoko. O, jak się trzęsie, jak jadą ludzie. Hello. Dosyć wysoko. No tak oceniam z 30-40 metrów. Widoczne są stąd też również wodospady. Mały, ale fajny, ładnie wygląda i spływa tutaj do tej rzeki. No rzeka nie wygląda za czysto niestety. Mało pan mi nie zawadził. O, ale tam zajebiście wygląda. Most jest naprawdę ruchliwy. Co chwilę przejeżdżają samochody, co chwilę przejeżdżają motocykle. Aż nie chciałem tam długo stać, ponieważ no, blokowałem ruch. Blokowałem jeden kierunek ruchu, no bo jest naprawdę też wąski. Kasia chciała, żebym ją nagrał w masce.
Nie śmiejcie się.
Bo to jest po prostu tyle pyłu.
Pyłu, ale naprawdę to jest taki smród spalin, że ja musiałam sobie kupić maskę.
No w tej chwili nawet nie tak bardzo, bo jesteśmy na takich dzikich terenach, gdzie jest w miarę czysto, bo to jest mało samochodów.
Ale w samej Yogyakarcie to o nie, nie, nie.
Tutaj są takie kanały, one są sztucznie uregulowane i są również takie mosty z kanałem, które rozprowadzają wodę po tutejszych polach ryżowych. W lewo.